Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Nowym Mieście, teraz dokładnie na rynku. Jest to miasto od 2022 roku. Wtedy odzyskało prawa miejskie odebrane przez cara po powstaniu styczniowym. Jesteśmy na północnym Mazowszu, powiat płoński. I w odcinku tym pokażę Wam cmentarz żydowski, który kiedyś w Nowym Mieście funkcjonował. Więc zapraszam do oglądania. Jesteśmy teraz w Nowym Mieście Folwark, po zachodniej stronie zalewu, który znajdziemy w Nowym Mieście. Widzimy go tam na dole, na końcu drogi. A przed nami teren cmentarza żydowskiego. Jak widzicie, pogoda jest umiarkowanie sprzyjająca, ale wita nas tutaj otwarta brama, co bardzo mnie cieszy, bo zdarza się na cmentarzach żydowskich, że gdy zostają one ogrodzone, to brama jest zamykana na klucz, który jest nie wiadomo gdzie, może nawet w Warszawie czasem. I bardzo trudno się na taki cmentarz dostać. No tutaj nie będzie problemu, gorzej będzie z poruszaniem się po nim. I na starcie opowiem o tym płocie, skoro już zacząłem. Powstał on w 2020 roku, więc jeszcze całkiem niedawno. I wykonała go Fundacja Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego. A 11 listopada tego samego 2020 roku harcerze wysprzątali teren tego cmentarza i być może od tamtej pory nic się już tutaj nie działo. Dlatego roślinność na nim wygląda tak, jak wygląda. Jest to bardzo niewykluczone. Szczerze powiedziawszy, o historii tego cmentarza wiadomo dosyć niewiele. Na pewno jest tutaj trochę nagrobków, mam nadzieję, że zaraz jakiś odnajdziemy. Nie wiadomo dokładnie, kiedy cmentarz ten powstał, ale prawdopodobnie jest to początek XIX wieku, gdyż najstarsze nagrobki na cmentarzu pochodzą właśnie z lat 1840. No i znajdujemy pierwsze macewy. Tutaj mały fragment, ale widoczne jeszcze hebrajskie litery. No i dalej jakieś kamienie polne, z których to też wiele macew miało być wykonanych. Bardziej konkretną macewę znajdziemy tutaj, także hebrajskie literki ciągle widoczne.
No i też jak widzimy, cały ten cmentarz jest dosyć mocno zniszczony. Prawdopodobnie doszło do tego w czasie II wojny światowej. Tutaj bardzo duża płyta, ale bez napisów. Może płyty są na jej odwrocie, a być może proces ten trwał jeszcze po II wojnie światowej. Tu mamy zachowaną tumbę, taki element, który leży za macewą. Jest to duży kamienny obiekt i fajnie, że taki się zachował. I w poszukiwaniu kolejnych nagrobków macew pójdziemy w tą stronę. To jest lewa część cmentarza od wejścia. I to prawdopodobnie jest macewa leżąca na swoim froncie. Świadczą o tym, tak mi się przynajmniej wydaje, te kształty, które tutaj widzimy. Tak więc wydaje mi się, że to jest tył macewy, a jakieś litery będą od drugiej strony, trzeba by to postawić. Z polnych kamieni dalej macewy znajdziemy tu w krzakach. Także widoczne literki. Tamta jakaś część nagrobku, widać takie żłobienia, ale liter nie ma. Tu także wystaje polny kamień. A tutaj w tym dole kolejna macewa, także z polnego kamienia i ciągle widoczne litery. Pójdziemy dalej lewą stroną, potem prawą wrócimy. I w ten sposób w miarę cały teren cmentarza uda nam się obejść. Także trochę śmieci tutaj znajdziemy. Chociaż biorąc pod uwagę, że cmentarz był niedawno porządkowany, to raczej większość jego terenu pokrywają liście. Tu kolejne takie kamienie. A tam jakiś ceglany obiekt. Może fragment jakiegoś muru albo krypty, która się tu znajdowała. Trudno powiedzieć. Warto też dodać, że w czasie okupacji chowano tutaj ofiary egzekucji, których dokonywali Niemcy w okolicy, pewnie na ludności żydowskiej, chociaż niewykluczone, że nie tylko. No i ciekawe miejsce jest tutaj, gdyż są tutaj jakieś porozkopywane elementy. Nie wiem, czy tu nie będzie jakaś krypta. Ciężko to ocenić, ale nie jest to wykluczone. Warto też zauważyć, że na terenie cmentarza jest mnóstwo dołów, takich dosyć dużych. A także, co istotne, jest parę dębów, takich jak ten bardzo potężny. Kolejny znajdziemy tam. Także to na środku drzewo, dosyć grube. Dęby te na pewno pamiętają czasy funkcjonowania cmentarza. No i właściwie dochodzimy do jego południowego krańca.
Kolejna macewa także tutaj, ale no raczej nie zachowało się ich aż tak bardzo wiele. Tu też litery super widoczne. Na górze dwie literki P i Nun, które oznaczają tu spoczywa, taki odpowiednik naszego świętej pamięci. Niżej będzie nazwisko pochowanej tu osoby, funkcja, którą pełniła. Zobaczcie, jaki wielki rozkop jest tutaj na końcu. Teraz pewnie strasznie będzie słychać wiatr. Tutaj chyba idzie wał ziemny. Zobaczcie, jaki tu jest charakterystyczny narożnik z tyłu. I może być tak, że to jest dawna granica cmentarza. No bo po co miałby on tutaj być z drugiej strony? Czyli ten płot, który tu postawiono, to tak troszeczkę jest na zaś, jakby to powiedzieć. Trochę jest większy, zajmuje teren niż cmentarz. Kolejne macewy tutaj. No i może parę słów o tym, dlaczego większość tych macew to są macewy z polnych kamieni. Tu ciągle widoczne litery, obok taki mniejszy kamień, a przed nimi zachowana macewa z literami. Na cmentarzu takim jak tym macewy miały najczęściej dwie formy. Jedna to takie macewy, jak kojarzycie z cmentarzy żydowskich z piaskowca. Bardzo potężne. Coś takiego jak leżało tam, na początku cmentarza. Przerwa w opowieści. Tu także leży macewa przy takim wykopanym, potężnym dole. No i ten wykop nie jest bardzo stary. Tak mi się przynajmniej wydaje, że może on mieć kilkanaście lat pewnie najwięcej. Wszystko to jeszcze nie zarosło trawą. I ta macewa taka wrzucona. Kto wie, czy ktoś tu czegoś nie szukał. Ale to bardzo trudno mi ocenić. No a oprócz macew z piaskowca mogły być jeszcze, z tego co wiem, to tańsze macewy z właśnie polnych kamieni. To już zależnie od stanu majątkowego tego, kto potrzebował się pochować na cmentarzu, a właściwie jego rodziny. Tutaj wykop wykonany przez zwierzę. Gdy przyszła wojna, często Niemcy macewy z cmentarzy żydowskich wykorzystywali do utwardzania dróg. No i takie macewy z piaskowca, płaskie prostokąty, idealnie do takiej roli się nadawały. Dlatego bardzo często w ilościach hurtowych w krótkim czasie znikały z cmentarzy. No a macewy z kamieni polnych, no zobaczcie, coś takiego jak to, ma bardzo przypadkowy i nieregularny kształt i do takich celów nadaje się średnio. No wobec czego takie macewy zostawiono na cmentarzu, bo nie można ich było wykorzystać Zobaczcie, jaka piękna macewa także z kamienia znajduje się tutaj. I tutaj jest ona odkopana z ziemi. Widać, że ktoś to próbował odkryć jakiś czas temu. Być może w czasie sprzątania właśnie tego cmentarza. Obok bardzo stare, potłuczone znicze z pordzewiałymi zakrętkami. Bardzo ładna jest ta macewa, trzeba przyznać. No i to znajduje się obok tej tumby, którą pokazywałem. A tak teraz patrzę, że tutaj ten obiekt to druga tumba. Tak z kształtu wynikało, troszeczkę pewnie rozbita, ale taką to funkcję pełniło. No i to wszystko z cmentarza żydowskiego w Nowym Mieście, a właściwie położonego obok Nowego Miasta. Więcej macew tu nie widzę, ten początek jest bardzo zachwaszczony, ale dalej już trochę, nieco swobodniej da się chodzić, chociaż na pewno te zarośla trochę za nogi łapią. Też co mnie zastanawia, to cały ten teren jest strasznie miękki. Tak jakby chodziło się trochę po zarośniętym piachu. Ciężko mi powiedzieć, z czego to wynika, ale naprawdę bardzo, stawiając stopy, ma się wrażenie dużej sprężystości gruntu. A w tym odcinku to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Przez bramę z gwiazdą Dawida opuszczamy teren cmentarza, a ja zapraszam na kolejne moje filmy.